Macie oczy, a nie widzicie mej miłości o wschodzie słońca. Macie uszy, a nie słyszycie tej miłości brzmiącej bez końca. A niebo dla was, słońce dla was i dla was w górach zieleni się trawa. A niebo dla was, słońce dla was i dla was w górach zieleni się trawa co dzień, co noc, co dzień, co noc. Macie oczy, a nie widzicie mej miłości o wschodzie słońca. Macie uszy, a nie słyszycie tej miłości brzmiącej bez końca. A niebo dla was, słońce dla was i dla was w górach zieleni się trawa. A niebo dla was, słońce dla was i dla was w górach zieleni się trawa co dzień, co noc, co dzień, co noc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu Królu milczący, Jezu Królu mówiący, gdy patrzę na Twoje życie, pokazujesz mi, Panie, że łaską jest dar mowy. Ileż to razy w mym życiu, Jezu, cichy baranku, czule mówiący do dusz, ileż to razy w moim życiu wypowiadam niepotrzebnie słowa, ileż to osądów wypłynęło z mych ust, ileż bluźnierstw, złorzeczenia.
Ileż to razy usprawiedliwiam sam siebie. Umiem wytłumaczyć swoje grzechy, bo inni są tacy, bo są i gorsi. Gdy patrzę na Twoje usta, Jezu, te, które milczą, gdy trzeba, te, które mówią, gdy trzeba, mam w swoim sercu jedno. Wybacz mi, Panie, że źle używam moich ust, że to nie Ty jesteś królem moich ust. Ileż to razy, bracie, siostro, zamiast zamilknąć, mówimy tak dużo, zbyt wiele, raniąc wszystkich wokół. Ileż to razy krzyczysz na męża, krzyczysz do żony, do dzieci, do pracowników. Ileż to razy obgadujesz swojego pracodawcę, sąsiadów, krewnych. Z jaką łatwością przychodzi nam używać ust, by grzeszyć. Przypomnij sobie teraz, bracie, siostro, ileż w ostatnim czasie z Twoich ust wypłynęło złorzeczenia, kłótni, wykrzykiwania. Ile osądów. Rozważ w sercu swoim.
Słowa, słowa Twych ust są pokarmem dla duszy mej. Słowa, słowa Twych ust są pokarmem dla duszy mej. Słowa, słowa Ust są pokarmem dla duszy mej. Słowa, słowa Twych ust są pokarmem dla duszy mej. Słowo Pana jest niezmienne jak niebiosa. Jest pokarmem dla duszy mej. Słowo Pana, które trwa na wieki, jest pokarmem dla duszy mej. Słowo Pana wypróbowane jest w ogniu, jest pokarmem dla duszy mej. Słowo Pana jest nieodwołalne i sprawiedliwe, jest pokarmem dla duszy mej. Słowa, słowa Twych ust są pokarmem dla duszy mej.
Jezu, taki grzeszny i słaby przychodzę do Ciebie, by prosić, byś wziął moje usta i królował w nich. Byś to Ty zamykał moje usta, gdy z mego wnętrza chce się wylać lawina złorzeczeń, kłótni, wykrzykiwania. Króluj Jezu w moich ustach, gdy potrzebne jest milczenie. Króluj Jezu w moich ustach, gdy trzeba mówić prawdę. Króluj Jezu w moich ustach, bym nie głosił nigdy siebie, lecz tylko i wyłącznie Ciebie, Twoją miłość, Twoją obecność. Jezu, króluj w mych ustach.
Jesteś królem, jesteś Królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Boga, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Boga, wielbiąc Go.
Ileż to razy, bracie i siostra, mogłeś poranić bliźnich swoimi ustami? Ileż to razy przemilczałeś, gdy trzeba było stanąć w obronie? Ze wstydu, z lęku. Bo kto jest królem twoich ust? Kto pilnuje, abyś milczał? Kto otwiera twoje usta, abyś przemawiał? Bracie, siostro, rozważ w sercu swoim, czy swoje usta oddajesz nieustannie Jezusowi.
Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym Przemówił uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie.
Jezu, Królu, który mówisz do serc naszych, który mówisz w Ewangeliach o tym, jak mamy żyć, który wielokrotnie w naszym życiu milczysz, bo to jest dobre dla nas. Jezu, cichy, pokorny i miłosierny Królu, Tobie oddajemy nasze usta, byśmy już nigdy więcej nie władali nimi po swojemu, lecz abyś Ty w nich królował. Bracie i siostro, w cichości serca Twego powiesz teraz Jezusowi, Królowi, Twoje usta. Amen.
Jezu, cichy, zhańbiony, z szat odarty, samotny, pobity, wisisz na krzyżu. Przebodli nogi, przebodli ręce, rozpięty na krzyżu, przebodli ci serce, a ja gorycz mych czynów ci podaję, a ja ręce ocieram z krwi Twojej, a ja rany me przed Tobą ukrywam. Od straty jednej sekundy mego życia,
Wybaw nas, Panie.
od myśli, że jestem trochę lepszy, od pychy,
Wybaw nas, Panie.
od myśli, spojrzeń, uczynków nieczystych,
Wybaw nas, Panie.
od podniesionego głosu, od słów niepotrzebnych,
Wybaw nas, Panie.
Od niewoli pieniądza, od braku ubóstwa.
Wybaw nas, Panie.
Od tchórzliwej zgody na kłamstwo i kradzież.
Wybaw nas, Panie.
Od życia bez modlitwy i Eucharystii.
Wybaw nas, Panie.
Od zmęczenia, które nie pozwoli się modlić.
Wybaw nas, Panie.
Od złego słowa o mym przyjacielu, od złego słowa o mym wrogu.
Wybaw nas, Panie.
Od złego słowa o Kościele mej matce.
Wybaw nas, Panie.
Od niemówienia prawdy, która boli.
Wybaw nas, Panie.
Od mojego odejścia od braci i sióstr.
Wybaw nas, Panie.
Od utraty wiary, nadziei, miłości.
Wybaw nas, Panie.
Od grzechu przeciw Duchowi Świętemu.
Wybaw nas, Panie.
Od nieprzyjmowania prawdy o mnie.
Wybaw nas, Panie.
Od tego bym Cię przestał uwielbiać.
Wybaw nas, Panie.
Od tego bym Cię przestał uwielbiać.
Wybaw nas, Panie.